Zastygamy w oczekiwaniu, no i w takim rozglądaniu się dookoła, z której strony padnie salwa, bo tych salw może być w najbliższej przyszłości kilka. O, jesteśmy w przededniu właściwie y, upływu terminu ultimatum, jakie Międzynarodowy, Europejski, przepraszam, Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu y, przedstawił Polsce trzynastego, jeżeli do trzynastego lutego, a więc do jutra, bo to właśnie <laughs> jest Wigilię tego terminu, Polska nie przedstawi Trybunałowi zadowalających wyjaśnień co do Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, no to może zostać ukarana nawet do dwóch milionów euro dziennie taką karą. No to jest, nie są żarty, bo to jest sześćdziesiąt milionów euro miesięcznie. sześćdziesiąt milionów euro to jest dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. No to gdyby tak rząd przez cały rok zwlekał z tymi wyjaśnieniami, albo gdyby Trybunał Sprawiedliwości uznał, że te wyjaśnienia są niezadowalające, no to w ciągu roku trzy miliardy złotych by to podatników kosztowało, bo to przecież podatnicy będą płacić. No i ciekaw jestem, jaka będzie reakcja rządu. Jak Państwo widzicie, walka o praworządność w naszym Bantustanie się zaostrza, ale to jeszcze tylko jeden kierunek, skąd może paść strzał, skąd może paść salwa, bo salwa może paść, właściwie już padła. Takie przygotowanie artyleryjskie się odbyło właśnie wczoraj, to znaczy dziesiątego, jedenastego, przepraszam, lutego, odbyło się w Parlamencie Europejskim poświęcona właśnie ocenie stanu praworządności w Polsce. No i bardzo, bardzo mocno Polska została tam obsztorcowana, nie tylko przez cudzoziemskich tych europosłów, którzy tam suchej nitki na naszym Bantustanie nie zostawili, ale i przez naszych Volksdeutschów, którzy tam się w podskokach do tych oskarżeń przyłączyli. No a tutaj w, w, o co chodzi w Parlamencie Europejskim? Coraz częściej podnoszą się głosy, żeby uzależnić wysokość subwencji unijnych dla poszczególnych Bantustanów od oceny stopnia praworządności w tych Bantustanach. No to tu jak Polska by została właśnie w ten sposób zoperowana, to <laughs> właściwie skończyłoby się pewnie na tym, że do naszego członkostwa w Unii byśmy zaczęli dopłacać, co i tak nie jest wykluczone, bo przypomnę, Polska, tak jak kiedyś Donald Tusk tam pojechał budżet ustalać na najbliższe siedem lat do dwa tysiące dwudziestego roku, no to tam czterysta milionów euro Polska miała dostać i Donald Tusk przyjechał i tak, no, bardzo był zadowolony, w ogóle rozpromieniony i zapowiadał, że jeździł po Polsce, żeby się tam zastanawiać ze wszystkimi obywatelami, jakby te pieniądze wydać. No, zwracam uwagę, że składka roczna polska do Unii Europejskiej to jest około osiemnastu miliardów złotych. Około dlatego, że to zależy od kursu walutowego. Także jeśli siedem lat, no to już jest sto trzydzieści miliardów, więc tam tylko <clears throat> zostawa-, zostawałoby z tych czterystu z dwieście siedemdziesiąt miliardów złotych. A jeżeli się odejmie koszty biurokratyzacji państwa i gospodarki, jakie pociągają za sobą, jaka, jakie pociąga za sobą recepcja unijnego ustawodawstwa, no to siedemdziesiąt miliardów złotych w ciągu siedmiu lat, dziesięć miliardów rocznie to może kosztować. Utrzymanie tej biurokracji i rozbudowa, no to zostaje około dwustu miliardów złotych. Jak się podzieli te dwieście miliardów złotych na siedem, no to raptem zostaje <laughs> trzydzieści miliardów rocznie. No, nie jest to dla pojedynczego człowieka suma mała, ale dla państwa to nie jest duża. To jest mniej więcej dziesięć procent rocznego budżetu państwa. No więc Donald Tusk się zachował trochę tak, jakby jak człowiek, który tam zarabia, dajmy na to trzy tysiące złotych miesięcznie, dostał podwyżkę pięćdziesiąt złotych i zwołuje całą rodzinę, jak te pięćdziesiąt złotych wydać. No niby dobrze, to ładnie z jego strony, ale trochę śmiesznie to wygląda. No i nawet tych pięćdziesięciu złotych moglibyśmy zostać pozbawieni, jeśli te wszystkie pogróżki ze strony organów Unii Europejskiej by się przynajmniej częściowo zmaterializowały. No a przecież to nie koniec, bo tam Komisja Europejska jeszcze obmyśla dalsze sposoby, żeby tutaj rozmiękczyć polski opór, a tutaj wtórują, basują mu takie osobistości jak na przykład pani redaktor Eliza Michalik, która z tej, na tę okoliczność została awansowana do rangi autorytetu moralnego, co prawda czasu wojny, no niemniej jednak, no i ona uważa, że najlepszym sposobem właśnie byłoby takie wyszlamowanie Polski, jak podobne do tego, tylko że na znacznie większą skalę, jakie mi urządził komornik, wykonując zaoczny wyrok niezawisłego sądu. Właśnie chciałbym skorzystać z tej okazji, żeby wszystkim Państwu, którzy, bo zakończyła się egzekucja, właśnie przysłał mi takie pismo o zakończeniu egzekucji z powodu zrealizowania wszystkich tych nałożonych na mnie kwot. No i chciałbym podziękować wszystkim Państwa, którzy tam okazali mi życzliwość w tym względzie. Także mogłem ten haracz nałożony na mnie przez niezawisły Sąd Okręgowy w Poznaniu spłacić. Nawiasem mówiąc, w listopadzie jeszcze przekazałem do Niezawisłego Sądu Okręgowego w Poznaniu sprzeciw od wyroku zaocznego. No i nawet musiałem zapłacić cztery tysiące pięćdziesiąt złotych jak, jako taką opłatę. No i czekam na jakieś, jakąś wiadomość od niezawisłego sądu, ale jakoś tak się to przeciąga. Bardzo możliwe, że się jeszcze bardziej przeciągnie, bo niezawisły Sąd Okręgowy w Poznaniu jest jednym z najbardziej zaangażowanych w walkę o praworządność. W związku z tym nie ma czasu na zajmowanie się głupotami. No i trzeba się uzbroić w cierpliwość. Proszę Państwa, tymczasem no, w kraju narasta napięcie, bo Izba Dyscyplinarna, jak wiadomo, pozbawiła czy zredukowała o czterdzieści procent garzę sędziemu Juszczyszynowi, który tam dokazywał. No i w związku z tym środowisko sędziowskie, tam takie Stowarzyszenie Sędziów Iniuria, przepraszam, nie Iniuria, tylko Justitia, no i Stowarzyszenie Temis, to jest bardzo ciekawa nazwa, bo ona jak gdyby nawiązuje do operacji Temida, jaką w swoim czasie przeprowadziła Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego właśnie pod takim kryptonimem. Ona polegała na werbunku agentury w środowisku sędziowskim, <laughs> więc widać, że to bez śladu jakoś nie pozostało. No i jeszcze inne tam organizacje tych, nie wiedziałem, że aż tak są zorganizowani ci niezawiśli sędziowie. Niby niezawiśli, ale proszę, każdy gdzieś należy. No i to nawet tak oficjalnie, a co tam dopiero nieoficjalnie, no to tego się nigdy chyba nie dowiemy. Ale mniejsza z tym. No więc Taki fundusz, jak gdyby taki fundusz awaryjny dla sędziów, jeżeli któryś zostanie tam skazany na obcięcie tego, to już to jest bardzo dotkliwa kara, bo to już Machiavelli mówił, że łatwiej przeżyć śmierć ojca niż utratę ojcowizny, no to wiadomo. No to wtedy ta spółdzielnia taka właśnie będzie mu wypłacała rekompensatę. Nie ma obowiązku wskazywania przez darczyńcę, bo to takie datki będą zbierali sędziowie niezawiśli, nie ma obowiązku wskazania przez darczyńcę, któremu sędziemu to ma, te pieniądze mają być dostarczone, ale też no, nie ma wyraźnego zakazu, także no, który darczyńca nie zechce wskazać sędziego, chociażby po to, żeby jakby mu się powinęła noga, żeby ten sędzia tak <laughs> jakoś się mógł odwdzięczyć, bo tak jak nie będzie wiedział komu, no to jak się odwdzięczy, a tak to już będzie wiedział. No i dobrze. Ale to jeszcze nic, proszę Państwa, bo Izba Dyscyplinarna nałożyła karę bodajże w wysokości trzech tysięcy złotych na samego pana mecenasa Romana Giertycha. Pan mecenas Roman Giertych robi dobrą minę, że tam on tej kary nie zapłaci, no ale co zrobi, jak komornik mu zajmie tam konto bankowe, no to będzie musiał się odwołać do niezawisłego sądu. No ale i tu oczywiście żaden niezawisły sąd chyba mu nie odmówi pomocy, ale, ale może się okazać inna trudność, bo zgodnie z uchwałą trzech połączonych izb Sądu Najwyższego, jak sędzia, który został mianowany z rekomendacji nowej Krajowej Rady Sądownictwa, no to jest automatycznie stawiany w stan podejrzenia z powodu braku bezstronności i orzeczenia wydane przez takich sędziów też mogą być z tego powodu uchylane. Więc wyobrażam sobie taką sytuację, że sędzia właśnie taki mianowany z rekomendacji nowej Krajowej Rady Sądownictwa by uchylił ten tytuł egzekucyjny panu mecenasowi Giertychowi, a Sąd Najwyższy by uwalił z innego zupełnie powodu te orzeczenie. No, widać wyraźnie, że za własną rękę przy tej <laughs> reformie, przy tej walce o praworządność zaczynamy się łapać. No i nie wiadomo, czym to się skończy, bo może się skończyć tym, że rozwścieczeni obywatele, którzy tam nie będą wiedzieli, jaka jest sytuacja w wymiarze sprawiedliwości, mogą podpalić sądy i powyrzucać tych wszystkich niezawisłych sędziów przez okna. No i wyobrażam sobie oczyma duszy, widzę, jak pani prezes Małgorzata Gersdorf zwraca się do Unii Europejskiej z prośbą o udzielenie Polsce bratniej pomocy w ramach klauzuli solidarności. Bardzo możliwe, że to jest skutek wykalkulowany przez naszą złotą panią, bo tu muszę przypomnieć, jak to się wszystko zaczęło. Otóż po fiasku Ciamajdanu w grudniu dwa tysiące szesnastego roku nasza złota pani siódmego lutego dwa tysiące siedemnastego roku przyjechała z gospodarską wizytą do Warszawy, no i widocznie tam doszła do wniosku, że trzeba inaczej rozłożyć akcenty i nie minęło trzy tygodnie, jak wszystkie organizacje broniące praw człowieka na świecie zwróciły się do Komisji Europejskiej, żeby zrobiła z Polską porządek, ponieważ poziom ochrony praw człowieka w Polsce urąga wszelkim standardom. No i tak się zaczęło. Okazało się, że już nie walczymy o demokrację, tylko przede wszystkim walczymy o praworządność i w związku z tym niezawiśli sędziowie zostali wypchnięci na pierwszą linię frontu w charakterze mięsa armatniego. Oto walka o praworządność, jak Państwo widzą, zaostrza się podobnie jak walka klasowa w miarę postępów socjalizmu, no ale praworządność to jedna sprawa, a przecież nadal walczymy o demokrację, tym bardziej, że no, rozpoczęła się kampania wyborcza na wyborach prezydenckich, no i pan prezydent Andrzej Duda w związku z tym pojechał do Pucka, żeby tam obchodzić uroczyście setną rocznicę zaślubin Polski z morzem. I podczas obchodów tej setnej rocznicy, kiedy pan prezydent przemawiał, to jakaś objazdowa grupa płomiennych bojowników o demokrację zaczęła go tam wyzywać, wygwizdywać, ty tam H i tak dalej. No widać, że tu emocje sięgnęły zenitu, ale nie to było najciekawszym elementem tej całej sytuacji, bo w tym, w tej uroczystości uczestniczyła również posągowa pani Małgorzata Kidawa-Błońska jako wicemarszałek Sejmu. No i jak już te okrzyki, te wyzwiska wobec prezydenta państwa przebrzmiały, to pani Małgorzata Posągowa wyściskała się z każdym z tych, tych objazdowych szermierzy demokracji.
Przy okazji dementuję złośliwe, fałszywe pogłoski, jakoby jeden z nich złapał panią posągową Małgorzatę Kidawa-Błońską za krocze. Nie, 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 takie rzeczy nie, nie miały miejsca, to oczywiście nieprawda. Żadnych takich. Tu jak walczymy o demokrację, to walczymy czysto, bez takich tam poniżej pasa chwytów. No, ale oczywiście widać, że jak wojna, to wojna, jak to mówią Francuzi, à la guerre comme à la guerre, ofiary muszą być. No i pan prezydent Duda właśnie doznał na własnej skórze, jak to wygląda. Ale na tym nie koniec, bo proszę Państwa, jak zauważył wybitny klasyk demokracji Józef Stalin, to najważniejsze w demokracji jest skonstruowanie prawidłowej alternatywy dla wyborców. No i kiedy jest alternatywa prawidłowa? Ja tu wielokrotnie mówiłem, że wtedy, kiedy bez względu na to, kto wybory wygra, będą one wygrane. I wydawało się, że wszystko jest przygotowane, a tu nagle, jak nie wiadomo skąd, wyskoczył pan Krzysztof Bosak jako kandydat Konfederacji w wyborach prezydenckich. No, z jednej strony tam pokazało się, że tam zaraz została założona przy protekcji wielce czcigodnego Antoniego Macierewicza taka druga konfederacja pod przewodnictwem pana Mariana Kowalskiego, który już tam się wyemancypował z zależności od pana Chojeckiego z Lublina. No i tam już teraz na własną rękę postanowił działać, to znaczy nie zupełnie na własną, bo tam dyskretny nadzór oczywiście złowrogi Antoni Macierewicz nad nim sprawuje. Widać, że to no, coraz trudniejsze zadania otrzymuje od naczelnika państwa i co tu ukrywać, coraz mniej prestiżowe. No ale to trudno, sic transit gloria mundi, jak powiadali starożytni Rzymianie, no i to się właśnie sprawdza. Więc proszę Państwa, tutaj z jednej strony tam no, trzeba będzie liczyć głosy, to jasne, tam już jakieś tam sposoby się obmyśli, ale niezależnie od tego do kształtowania prawidłowej alternatywy w wyborach prezydenckich zostały wciągnięte banki. I to nie tylko banki rządowe, ale i banki prywatne. I te banki odmów- odmówiły panu Bosakowi kredytu w wysokości tak stosunkowo niedużej, sześćset tysięcy złotych. Ale nie, no po co mu tam finansować kampanię, jak to przecież zakłóca prawidłowo skonstruowaną alternatywę, bo nawet pan Hołownia jest, że tak powiem, w tę alternatywę wkomponowany, a pan Bosak nie. No i widać wyraźnie, że tu Zabezpieczenia działają, bo tu pan Bosak jest potrzebny w tej sytuacji jak psu piąta noga. No, widzimy, że walka o demokrację może nie w takich ostrych formach, takich dyskretniejszych, chociaż tam w Pucku to tak całkiem dyskrecja nie była zachowana, no ale banki to dyskretnie odmawiają kredytu. W związku z tym te, ta walka o demokrację jest trochę wyciszona, no bo jak powiedziałem, walczymy o praworządność i z niepokojem oczekujemy, z której strony padnie pierwsza salwa, bo jeszcze nie wyjaśniła się sprawa y, raportu, jaki zgodnie z ustawą czterysta czterdzieści siedem miał przedstawić kongresowi sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych pan Pompeo. No ale kiedyś być może to przedstawi, bo nie będzie mu wypadało tak ostentacyjnie olewać ustawę, nad którą tyle, że tak powiem, uczestników żydowskiego lobby politycznego i w Stanach Zjednoczonych, i poza nim pracowało. No i jeżeli, jeżeli pan prezydent Duda nie potrafiłby wtedy odpowiedzieć na parę pytań, no to może to mu skomplikować sytuację. Podobnie jak może mu skomplikować sytuację konieczność wniesienia ustawy antyroszczeniowej, tej, tego projektu obywatelskiego pod obrady Sejmu. No, jedną taką ustawę już dziewiętnastego lipca ubiegłego roku Sejm głosami Prawa i Sprawiedliwości odrzucił. Gdyby zrobił to powtórnie z tym projektem społecznym, no to już te intencje, co by mogło panu prezydentowi Dudzie skomplikować sytuację. No i właśnie myślę, że na tę okoliczność jest tu kandydatura pana Hołowni, który, przypomnę, jego takim impresario na gruncie tubylczym to jest pan Marek Kobosko, a wśród gronie doradców ma generała, pana generała Różańskiego i pana Jacka Cichockiego za rządów obozu zdrady i zaprzaństwa, ministra spraw wewnętrznych i koordynatora tajnych służb. Widzimy zatem, że i Amerykanie, i stare kiejkuty, i bezpieka. No to kandydatura pana Hołowni jest bardzo dobrze obstawiona, nie ma co. Podczas kiedy no, panu Bosakowi nawet kredytu banki nie chcą dać. No widać wyraźnie, że wszyscy kandydaci są równi wobec prawa, ale niektórzy są równiejsi od innych, to prawidłowo. Jeszcze, proszę Państwa, jedna rzecz. No, odbyły, odbyła się gala wręczenia Oscarów, na którą pojechali również nasi y, reprezentanci, reżyser pan Komasa i aktorzy grający w filmie Boże Ciało. No, okazało się, że Boże Ciało żadnej nagrody, żadnego Oscara nie zdobyło, co skłoniło i pana Komasę, i innych do tego, że to właściwie to oni tutaj tak dla jaj przyjechali, że to jajcarstwo jest i tak dalej. Ale gołym okiem było widać, że kwaśne winogrona. No i dlatego, między innymi dlatego, że pan Komasa nie wykorzystał wszystkich możliwości, jakie ta historia dawała. W czynie społecznym doradzam, żeby tam remake, jak będzie robiony, żeby tam trochę dramatyzmu dodać, to znaczy, żeby ten główny bohater okazał się dzieckiem ocalałych z Holokaustu, że tutaj, no, żeby tą traumę, bo Państwo wiecie, że na traumę to nie ma jak złoty plaster przylepić, tu od razu ulga jest natychmiastowa. No i z powodu traum, jakie przeżywał z tego tytułu, tam musiał sobie trochę plastrów przylepiać, no i musiał trochę sobie pokraść. No i przez jakiegoś nienawistnika, faszystę, naziola, sędziego niezawisłego, pewnie był mianowany przez z rekomendacji Nowej Krajowej Rady Sądownictwa, no został skazany na ten poprawczak, a tam na ziole dopiero się za niego wzięli, co go skłoniło do popadnięcia w mistycyzm. No i kiedy został warunkowo zwolniony, to od razu postanowił zostać księdzem. No, jak to w takim tempie stachanowskim, no to po prostu przebrał się w sutannę i tyle. No i tu jeszcze można by było wprowadzić momenty tam w międzyczasie, bo to film bez momentów to się nie liczy, ale finał taki, żeby się film pozytywny był, zakończył się wesołym oberkiem, no to, że pod wpływem perswazji i duszpasterstwa tego właśnie księdza przebierańca wszyscy mieszkańcy, wszyscy parafianie nawracają się na judaizm, no i wtedy wszystko, no jakby taki film nie dostał Oscara, to by znaczyło, że tam ta cała Akademia Filmowa to im się w głowach poprzewracało. Zresztą i bez tego widać, że im się w głowach poprzewracało, bo jeden z tych nagrodzonych statuetką wygłosił zdumiewające przemówienie. Powiedział, że wszystkie narody są równe i wszystkie rasy są równe. No jak to są równe, kiedy wiadomo, że niektóre narody są równiejsze od innych i niektóre rasy są równiejsze od innych ras. No widzicie Państwo, że to, <laughs> no, to Anarchia sięga wszystkich tutaj dziedzin, no i nawet nie ominęła Amerykańskiej Akademii Filmowej, dlatego tutaj, żeby nie dochodziło już do takich ekscesów antysemickich, no to muszę tutaj w czynie społecznym z taką, wprawdzie najgorsze są nieproszone rady, no ale jak mam dobrą radę, to dlaczego miałbym zachowywać ją dla siebie? No i zobaczymy, czy pan Komasa z tego skorzysta, czy nie. Dobrze by było, gdyby skorzystał, bo dobrze by było, gdyby jakiś polski film znowu dostał Oscara, a tak to musimy obywać się smakiem i właśnie kwaśne winogrona.